Zupkę robi. <laughs> Zupkę robi z ręki. Rosołek. Cześć, witam was serdecznie w pierwszym odcinku z dodatku z Outlasta Whistleblower. Zaczynamy. Tak, zaczynamy. Nie spodziewałem się, że będę musiał przeżywać to na nowo. Szykuje się kolejny straszny materiał. Koniecznie zostawcie coś po sobie, aby ukłoić nieco moje nerwy odnośnie.
Whistleblower.
Nie przedłużając, życzę wam miłego oglądania. Zaczynamy!
Lecimy.
Witam was znowu z Outlasta. Znowu tutaj. Tak. Dzisiaj zagramy sobie w dodatek Whistleblower. No to zaczynam. Damy sobie trudny, już wiem, że tam bateryjka, nie wiem, czy tam jest bateria jeszcze. Czy tam będzie kamera? Jeszcze nie wiem. Dajemy trudny. Nie wiem, czego się spodziewać po dodatku. Chyba jestem pacjentem jakimś.
Open those eyes.
Najwyraźniej.
You don't have to wake up, but open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here, let me help.
Andrew, you getting these alerts?
Co ty robisz? Co ty mi robisz?
Kind of busy here.
It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension.
Could be Hope. Shit. And they're not happy about it?
No.
Shit. Shit, shit, shit. Come on.
A to jest chyba ta hipnoza. Nie znasz mnie, nie będę owijał w bawełnę. Mogą mnie śledzić. Przez dwa tygodnie pracowałem przy instalacji oprogramowania w ośrodku badawczym Murkoff w Mount Massive. Tam się dzieją straszne rzeczy. My chyba o nim czytaliśmy. Chyba o niego chodzi. Jest pracownikiem i mówił, że chce, żeby go przeniesiono, bo inaczej zgłosi to do prasy. I widocznie to teraz to pisze. Ta sprawa musi ujrzeć światło dzienne.
Hell are you doing?
Huh. Okej, czyli wcieliliśmy się w postać, która jest pracownikiem tego ośrodka.
Park? They've paged for you three times already.
Park.
There's something urgent at the engine. What are you doing in here anyway? I thought you were just a software guy.
A nic, nic. Nic, nic, nic nie robiłem. Wcale nie pisałem do prasy. Jak miło mieć wszystkie palce.
Worried about losing
One ninety isn't bad. Doctor was predicting assembly.
We're not being given enough information to trust Wernicke's prediction.
He's been right so far.
I just want to know we're inventing something other than
You're Waylon Park, aren't you? Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming.
Jednak chyba o nim nie czytałem, przynajmniej sobie nie przypominam jego imienia. Może być, że to jest całkiem inna osoba. Pewnie wielu osobom się nie podobało tutaj.
Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you.
No i wracamy tutaj.
Cutting it close. Next patient's incoming and arterial spin still dark. We need you at the front terminal.
Możemy troszkę bardziej zgłębić tą historię.
They've got Gluskin out of his cell.
What's the time code?
To bardzo fajnie.
Page him again. We need this Park guy in here now. Tell him he's got fifteen seconds to keep his job.
Gdzie mam iść?
First
You're gonna have to write the A B C formally.
Gdzie jest moje stanowisko?
We've never had a patient get twenty-five million cell deaths per minute. We need to be at Reached it.
Gdzie jest moje stanowisko, panie?
Therapy sessions without chemical assistance, he got down to thirty.
He had five kids.
Tutaj? Nie.
Park, finally.
Jest.
Where have you been? Functional imaging interface isn't talking to the A S L. We got a patient thirty seconds out and we're blind inside his head.
I can call into the chamber, ask them to delay.
No, I don't need another performance evaluation. Mister Park here is gonna have us up and running before we even know it. Right, Mister Park?
Oczywiście.
Are we happy, Mister Park?
Uh, Steve? F M R I is still dark.
You're doubting our friend, Mister Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in.
Bardzo mi miło, że mnie cenisz. Obyś mnie nie lizał.
No, no, not again! No, no! Jackbooted fucks! I know what you've been doing to me. Help! Help me! Help me! They're gonna rape me! Rape!
Help me! Don't let them do this! Don't let them! You! I know you can stop this! You have to help me! You have to!
Hey, calm yourself. This is a high security...
It's all right, Agent. Mister Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mister Park. The head will need to roll if perfusion monitoring is not active when we put him in the engine. Five seconds. Four. Three.
Arterial spin labeling is back online.
Good then.
Co oni im robią?
Positioning imaging planes.
You're finished, Mister Waylon Park. You can leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance.
Sure.
You need to exit the room, sir.
Okej. Mega dziwnie. Idziemy do biura. Oby nie wykryli, że chciałem napisać do prasy. No, zaraz zobaczymy. Czy już się zorientowali? Ale chyba nie. To tutaj, dobra, dobra.
Somebody's been telling stories outside of class.
A jednak.
On the floor! Down! Hands where I can see 'em!
Tak myślałem. Tak myślałem.
Mister Waylon Park, consulting contract eighty-two oh eight. Software engineer with a level three security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop, onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mister Park. More than stupid, in fact, that was crazy.
No głupio, no głupio, no wiem.
I'm afraid we're going to have to have you committed. Mister Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent?
He said yes, Mister Blair.
Great. Oh, and uh, did I just hear Mister Waylon Park volunteer for the Morphogenic Engine program?
Well, that's what I heard, Mister Blair.
That was brave indeed, Waylon. The Murkoff Corporation and the onward march of science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mister Park here a light anesthetic.
Gladly.
No ciekawe się zaczyna. Dobrze, że jeszcze nie jest aż tak strasznie, nie? Jeszcze nie miałem zawału. Bardzo się cieszę z tego względu na razie.
Hmm. I znajdujemy się teraz w tym momencie, gdzie byliśmy na początku. Billy? Ojej. Nie wiem, czy oni go karmią w ten sposób nami. Cholera, jest jakieś wyjście stąd? Nic nie widzę. A, kamera. No tak, nie mogło jej zabraknąć. Nie mogło. Niestety nie mam więcej tych baterii. Muszę poszukać baterii. Się zaczyna szukanie baterii. Dobra. Jak ja mam stąd się wydostać?
There. Wallflower. Pretty flower. Fucking. I'll open you up. Open you up and show you.
Kwiatuszku.
Her. You wait right there.
Chyba nie chcę. <laughs> Siema, nara. O, bateria. Nie wiem, co się dzieje. Aha, zrobili... To jestem jednym z nich. Jestem jednym z pacjentów. I właśnie wybuchła... O! Wy, z, wybuchło powstanie! Nie! Co się dzieje? Gdzie mam się schować przed nim? Do klopa? O, jest ten co... O, ale to jest... Więcej was jest. Ciekawe, jak ja wyglądam. Czy ja też jestem zmutowany? No to niezła rzeźnia. Przynajmniej baterie są. Tyle dobrze. Tu nie przejdę. Jaki chaos.
Oh, peeping Tom.
Cześć, cześć. Sami swoi.
Come to join our therapy session. Here, take the blade. Dig around in our friend here. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here.
Dobra, daj ten nóż.
Now, get the fuck out of here before I change my mind.
Okej. Okay. Ej, ej, a jak ja mam stąd wyjść? Tutaj? Może mnie ktoś przepuści, to wyjdę, co? A tutaj, no dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. O, czekajcie, czekajcie. Zobaczcie na nasz cień. No nie wiem, czy to jest normalny cień? Myślę, że normalnie tak jak jakiś Terminator wyglądam.
Ah, the fuck are you trying to go?
A nie, on chce się bić!
Come back here!
Dobra. No nie! Nie spodziewałem się tego, myślałem, że tylko mi wyskoczyłeś, żeby mnie przestraszyć. Jednak nie.
The fuck are you trying to go? Come back here!
Super. Super. Ekstra. E, jak ja mam wyjść stąd? O, o cholera? Dobra, tu jest. Wszyscy tu są akrobatami. Co, gdzie tutaj? O, dobra, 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 dobra.
Bad idea. We get out of here through reception and let Merc Tactical clean it up.
If they get here in time. We need help now. If we get them on the radio, the National Guard could be here within...
We don't even know the radio works.
It's shortwave. If the prison's got electricity, they've got signal, and the lights are on.
Murkoff has it under control.
Yeah, I noticed. We need to get to that radio.
Outside help doesn't come without outside attention. You want responsibility for every legally shaky thing you did on the Murkoff Company payroll? I know I don't.
It's too late to worry about that. This just has to stop.
You're scared. You're not thinking straight. Let me make something clear. You try the radio on site.
Co nam się dzieje, to ja nie wiem. Idziemy się dostać do tego radia. O! Cześć! Cześć, cześć. Przestraszyłeś mnie, wiesz? Co to za dźwięk? Niepokojący.
No tak. Um, co się wydarzyło właśnie? Skąd ja wyszedłem? Okej.
Help me, please. I'm a doctor. I need to get home to my... You're not security. I was... I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together.
Dobra, zresztą obojętne mi to. Proszę. No, sam tego chciałeś, nie? To jest... Czy ja mogę się winić za to? Coś tutaj znajdziemy? Chyba nie. O nie, zamknięte. Są szafki, żeby się schować. I co? A teraz otwarte? Nie wiem, o co chodzi. Goni mnie znowu Billy. Dobra, Billy, koniec.
Another one's coming!
Huh. Interesujące. Dobra, gdzie by teraz... Jest w sumie wyjście, nie? Już. Tak blisko, tak daleko. Jest bateryjka. Zawsze na propsie. Nie, to nie jest ta droga. Tutaj? Nie. A, myślałem, że jednak nie tutaj. A jednak tutaj. Kurde. O. I chyba to wszystko. Ciekawe, czy będą jakieś dokumenty, czy nie. Zaczynają się flaczki. Kto to jest? Oż ty. Kanibal! Ja się boję. Zupkę robi. <laughs> Zupkę robi z ręki. Rosołek. Rosołek.
Oho, tak zakrwawione, że nic nie widać. Proszę nie wyskakiwać z... No, zamknięte, zamknięte. Tak, wiedziałem, spodziewałem się tego akurat. Ojej.
Look at us. I love him.
Widzę, jak go kochasz. Co? Mikrofalówka się zepsuła. Jak wsunął całość! Co to było? Wątroba chyba, nie? O, jaki głodny. Jaki głodny jesteś, ojeju. O, spaghetti z jelita. O! O, to jeszcze nie koniec. I co? Co teraz zrobisz? Sushi? Dobra, chyba. Będzie ciął i ciął. Kto to był? A co to było? Myślałem, że to noga. Jak raz nie. Jak raz nie.
I made it. I think it's safe. Can you climb up?
Musicie zdjąć, dobra.
I'm coming, Cooper! I just have to lock the...
A jak ja mam zdjąć te kajdany, ziomek?
There. I'm coming! Hold on!
Jak ja mam to zrobić? Ym, czego mogę użyć, żeby takowe kajdany przyciąć? Możliwe, że w jakiejś szafce są jakieś, nie wiem, nożyce, czy może jakiś klucz. Nie, nie wchodź się, chować nie chcemy. Szukamy, szukamy nożyc. Nożyce jakieś, albo do metalu, obcęgi, cokolwiek. Nie wiem, z czego są te kajdany. Może z plastiku, to i młotkiem można rozwalić. No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Może gdzieś na górę trzeba się wdrapać. Gdzież to będzie jakieś obcinaki? Na pewno nic tu nie ma. No nie wiem, no nie wiem. Aha, dobra. Dobra. Już wiem, już wiem. Już wszystko wiem. O, a kim ty jesteś, kolego? Ale ty jesteś chyba dobry, co? Jesteś dobry?
Dinner bells.
Aha, już głodny, już zgłodniałeś, okej. Dobra, nie winię cię. Super. I co? Przeskoczysz to? Nie przeskoczysz. Wiadomiks. W ogóle on jest skraszowany jakiś.
Dobra, jest. Kluczyk, kluczyk. Czy cokolwiek innego do tych kajdanek. A może... Gdzie on jest? Nie wiem, gdzie jest ten kluczyk. Jeszcze widocznie sobie pobiegamy. Gdzie jesteś? Tutaj. Może będzie w tym pokoju rzeczywiście, skoro on tam wlazł. Może tak być. Kluczyk, kluczyk, gdzie jesteś? O! Gdzie jest klucz? Gdzie jest klucz? Ładuj baterię, szybko! Dziękuję. O! O! Dobra. Cześć. Coś tu jest, bateria. No bierz ją. Nie podchodź tak blisko, wiesz? Nie przetłumaczyli cię, kolego. Widzisz, jesteś tak nieistotnym kimś, więc spadaj. Spadaj. Idzie za mną. Jest klucz. Jest klucz. To najważniejsze. A to już koniec pierwszego odcinka z Whistleblower. Mam nadzieję, że wam się podobało i zostaniecie ze mną dłużej. O wiele dłużej. Będzie mi bardzo miło, a wy będziecie na bieżąco z każdym kolejnym odcinkiem z dodatku Whistleblower. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dzięki śliczne za oglądanie i trzymajcie się, nara.